Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy już po urodzinach mojej podopiecznej i po świętach. I pewnie jesteście ciekawi, jak spędziłam te święta. Może zanim opowiem o świętach, wspomnę o urodzinach mojej seniorki. Urodziny były dwudniowe. I w pierwszym dniu byli babci znajomi, byli sąsiedzi i był też syn, który jest tutaj ze mną na co dzień, ze swoją rodziną. E, oczywiście pojawił się tort szwarcwaldzki, pojawiło się mnóstwo różnych ciast. Były kwiaty, były prezenty, e, było bardzo przyjemnie, chociaż nie obyło się też bez nieporozumień, bo syn, który tutaj ze mną jest, to nie jest mężczyzna taki komunikatywny. On nie potrafi przekazać, nie potrafi powiedzieć, jak te urodziny będą wyglądały. On po prostu to wie i jemu się wydaje, że ja też wiem. A ja wielu rzeczy po prostu nie wiem. Dla mnie te rzeczy są nowe i ja wolałabym, żeby mnie o tym poinformował. Nawet jak go pytam, to on te zdania ucina krótko, a to się zobaczy, a to później. Więc ja już po prostu po takich kilku próbach zapytań odpuszczam i zdaję się na to, co będzie. Więc tu też, tu też tak było, że dwa dni przed urodzinami babci przywiózł zupy, które po prostu trzeba było spróbować, bo stwierdził, że jedna z tych zup będzie na obiad na babci urodziny. Ale oczywiście tego obiadu nie było. Ja nawet nie przygotowywałam nic w tym dniu do jedzenia, bo myślałam, że właśnie pojedzie i, bo był z nami na śniadaniu, że pojedzie i kupi coś na ten obiad. Dopiero babcia mi powiedziała godzinę w pół do dwunastej, że co ja na obiad przygotowuję. Więc ja mówię, że ja nic nie przygotowuję. To ma ja robię ci obiad? No mówię, że tak. Aha, no więc już wiedziałam, że obiadu nie będzie. Miałam trochę rzeczy pomrożonych, w godzinę ten obiad zrobiłam. I po obiedzie poszłam na spacer, tak jak, jak to mam w zwyczaju. Wróciłam, bo padał deszcz, więc byłam tylko godzinę. I, i zeszłam, w pół do trzeciej zeszłam na dół, bo już usłysza, usłyszałam, że jest sporo gości i goście się przygotowywali. Przychodzili już i składali babci życzenia, więc ja Zaczęłam tu robić kawę, pomagać, ale widziałam, że jestem jakby zbędna tutaj, nikt mi nic nie mówi, ten syn i żona biegają. I tak się zastanawiałam, co ja mam robić, czy tu zostać, czy iść do siebie. No ale chyba syn zobaczył, że ja nie jestem pewna, co ja mam dalej robić, więc tylko mnie zapytał, czy idę do pokoju. Ja powiedziałam, że nie, dziękuję, ja pójdę do siebie. I zeszłam dopiero w porze jakby kolacji, ale moja podopieczna jeść nie chciała, bo, bo powiedziała, że nie jest głodna. I to był, to był pierwszy dzień. W drugi dzień świąt już od rana na śniadanie przyjechał najstarszy syn z żoną i powiedział, że na obiad przyjadą jego dwaj bracia z rodzinami. Więc ja mówię, ale ja nie mam tyle mięsa, żeby przygotować obiad dla wszystkich osób. Mówi, nie martw się nic, my zadbaliśmy o wszystko, ty tylko ugotuj więcej ziemniaków. I rzeczywiście pozostali bracia jak przyjechali, z jednym mi się bardzo dobrze współpracuje, bo to jest taki mężczyzna poukładany, spokojny i my razem w kuchni żeśmy wszystko przygotowali, fajnie się tam zgadzaliśmy, więc jak już przyszliśmy do jadalni, to już dziewczyny wszystko przygotowały, już było miejsce dla mnie, już była cała zastawa, sztućce, szklanka. Także, że naprawdę obiad żeśmy zjedli w takiej fajnej atmosferze rodzinnej. Babcia się cieszyła, bo widziała też wnuki. No po prostu było super. Po obiedzie powiedział, że ja nic nie robię, to jest już moje wolne, mogę iść na spacer, mogę robić co chcę. O godzinie trzeciej zawołali mnie na kawę i rzeczywiście zeszłam. Kawa już była zrobiona, było ciasto, był oczywiście też resztka tego tortu z poprzedniego dnia, ale było też ciasto, które upiekła żona najstarszego syna i to było ciasto z przepisu babci i to ciasto jest pieczone co roku. Ciasto było naprawdę pyszne, bo nie było słodkie, miało taką nutę cytrynową, a i to ta, właśnie ta kwaskowość cytryny bardzo fajnie współgrała z tą całością. Bardzo, bardzo to było smaczne i skusiłam się na, na kawałek tego ciasta, ale było, było przepyszne. Także że fajnie te urodziny spędziliśmy. Dostałam mnóstwo pochwał od żon, dostałam też prezenty słodyczowe za to, że dom jest pięknie przygotowany do świąt, że w ogóle wszystko ładnie wygląda, że jest czysto. No i, i, i to, jak ja podchodzę do, do podopiecznej, jak się nią zajmuję, to, to im się bardzo podobało. Dla mnie to były przepiękne słowa podziękowania. Bardzo, bardzo byłam wzruszona tym. Więc na tych urodzinach też było widać podział w tej rodzinie i Porozmawiałam sobie właśnie w ten drugi dzień z pozostałymi braćmi i istotnie taki konflikt między nimi jest, dlatego też ten właśnie podział na te rodziny był taki, a nie inny. I rzeczy, które tu mi nie odpowiadały, które, z którymi nie mogłam się dogadać z, z tym właśnie jednym z synów, załatwiłam właśnie z tymi drugimi, a chodziło dokładnie o odkurzacz, który zniknął przed urodzinami babci i o pralkę, która od dwóch tygodni nie działała po tym, jak Andreas przez dwa dni prał swoje ubrania robocze. Nie mogłam doprosić się jego o, o zajrzenie do tej pralki albo zrobienie czegokolwiek, ciągle to odkładał, bo on ciągle nie ma czasu i, no i, i powiedziałam, tak się nie da funkcjonować. I porozmawiałam właśnie z pozostałymi braćmi i oni powiedzieli, że ja mam rację, że nie może być tak, że, że ja będę funkcjonować tu bez nieczynnej pralki. Decydowali, że wezmą tutaj serwisanta, on zobaczy, czy się dają naprawić, a jeśli nie, to się złożą i kupią mi nową pralkę. Było to bardzo fajne, tym bardziej, że słowa dotrzymali i e, serwisant przyszedł zaraz na następny dzień i tą pralkę zrobił. Nie była to jakaś duża usterka, udało się to zrobić i pralka działa, więc mówię, konflikt jest, ale ja nie wnikam w ten konflikt, nie opowiadam się po żadnej ze stron, muszę współpracować tak z jednym, jak i z drugim. Nie chcę jakiejś takiej kwaśnej atmosfery, wolę, wolę to, tego unikać. Ja tu jestem tylko gościem, za jakiś czas wyjadę, więc nie chcę, nie wiem jak inne dziewczyny do tego podejdą, ale ja wolę być neutralna, bo nie mam, nie mam z tego żadnych korzyści, że, że jakiś tam zaostrzę jakiś konflikt, który już istnieje. Zaskoczeniem dla mnie było to, że przyjechali na urodziny synowie z żonami. I tak pomyślałam sobie, że, że ten syn, który tutaj jest, musi być bardziej skonfliktowany z tymi kobietami niż z samymi braćmi, skoro stwierdził, że oni tych żon nie mają. A mają i to bardzo sympatyczne, ale, ale istotnie dość charyzmatyczne dziewczyny, więc może dlatego ten konflikt taki jest, bo Andreas nie uznaje sprzeciwu. Musi być tak, jak on chce, a one jednak mają swoje zdanie. Więc no, trochę mi było przykro, że przedstawił tych braci w takiej niekorzystnej sytuacji, takiej, taką pozycję im dał, ale cieszyłam się, że, że się miło zaskoczyłam, że się miło zaskoczyłam, bo to, to było, to było fajne poznać te, te kobiety. To, to były urodziny, a jeśli chodzi o święta, to Oczywiście przed świętami Andrasa też nie było. Nie zrobił mi zakupów, bo tylko część zrobił z listy, którą mu podałam. Więc ja przed świętami robiłam dla siebie zakupy i on przyjechał w Wigilię i w Wigilię przywiózł też choinkę i przywiózł dwie paczki bułek takich mrożonych, które się piecze w piekarniku, i przywiózł dwie butelki takiego właśnie wina z przyprawami. <laughs> Jak ja to zobaczyłam, to już wiedziałam, że Wigilii nie będziemy mieć. I jak on oprawiał tą choinkę, to ja wstawiłam już jarzynę na sałatkę jarzynową, wyciągnęłam rybę, resztę jarzyny starłam i zrobiłam rybę po grecku i zrobiłam tą sałatkę i upiekłam ciasto jogurtowe z jabłkami, bo stwierdziłam, że no, jakaś wigilia mnie i babci się należy. I jak skończył tą choinkę oprawiać i poszłam do pokoju i zobaczyłam, to pomyślałam <laughs> sobie, nie, no to jest po prostu jako mężczyzny porażka, bo choinkę w stojak oprawić to nie jest trudna sprawa. Ja jako kobieta robię to, bo są śruby, które tą choinkę trzymają, wystarczy ją tylko odpowiednio włożyć, przy, ściągnąć tymi śrubami i nie ma problemu. A on, żeby ta choinka stała w pionie, to w trzech miejscach sznurami tą choinkę poprzywiązywał do ścian i do okna. No dla mnie, jako mężczyzny, totalna porażka. Nie wiem, on jest budowlańcem, ale ja bym chyba nie powierzyła mu e, niczego. Bo ja nie lubię, jak przychodzi do mnie jakiś e, fachowiec robić cokolwiek i zostawi mi większy bałagan niż e, zastał. Więc jak ktoś u mnie coś robi, to zazwyczaj po sobie to sprząta. A on y, zostawił to wszystko, więc jeśli mnie to zostawił, jeśli on tak robi zawsze, no to ja dziękuję za takie jego usługi. Ale już pomijając to, to oprawienie tej choinki, cieszyłam się, że przyniósł bombki, na, y, bo babcia poprosiła, żeby takie bombki znalazł. Więc ja rozłożyłam oświetlenie, otworzyłam wszystkie te pudełka z bombkami i babcia zdecydowała się na jasne bombki. Jest tam chyba tylko trzy sztuki w troszeczkę w innym kolorze, w takim złotym i złoto-pomarańczowym, bo to jej ulubione, więc chciała, żeby te bombki były na, na choince. Ale nie chciała żadnej lamety, nie chciała żadnych łańcuchów, nic. Po prostu jest skromna, ale jest piękna. W tym wszystkim taka, taka jak lubię, taka nowoczesna, jednolita. Chociaż powiem szczerze, że ja w swoim domu e, lubię taki przepych na choince, e, bo Jest w różnych miejscach mojego mieszkania jest skromnie, ale ta choinka lubię jak błyszczy, lubię jak się świeci, lubię właśnie tam trochę tego przepychu, ale to u mnie w domu. U babci podobała mi się taka, jaka była, bo była pachnąca, była zielona, no i była, no i była. Więc pomimo tego, że wiedziałam, że już kolacji nie będzie, no to ta choinka zrekompensowała wszystko. Syn przyjechał z żoną i z córką o godzinie czwartej, przywiózł prezent dla mnie i dla babci. Podgrzał to jedno wino, rozlał dla nas wszystkich i to, i to było takie godzinne wspólne spędzanie czasu, no i opowiadanie, jak to w Polsce jest, jakie mamy tradycje, co robimy i słuchanie kolęd. I właśnie przy muzyce tych kolęd przyszłyśmy z babcią zjeść kolację. Popatrzyła na ten stół, starałam się, żeby ten stół wyglądał ładnie, trochę inaczej niż w normalny dzień, ale myślę, że ona się spodziewała czegoś innego, ale ja nie, nie wychylałam się. Nie wychylałam się, bo mnie było chyba równie przykro jak jej, że, bo ona jest katoliczką tak jak ja, że tak ten syn potraktował ją. No ale trudno. To był tylko jeden, jeden taki dzień i ten dzień minął, ale powiem, że kiedy ja już skończyłam kolację, a moja podopieczna jeszcze ją jadła, weszłam na komentarze i akurat przeczytałam komentarz jednej z widzek i bardzo ją pozdrawiam, bo napisała mi, że ona właśnie też ma kolację i jej podopieczna śpi, a ona je kapustę z grzybami ze słoika i popija kawą z mlekiem. I czytając ten komentarz pomyślałam sobie, to i taka kolacja może być. Też samotna, ale jednak kolacja. Jakaś tam e, cząstka tej e, naszej wigilijnej atmosfery w naszym sercu. I chociaż przełyka się to, co jest, to myśli się o tym, co będzie, jak wrócimy. I tak minęła nasza, e, nasza Wigilia. Czy wysłuchałyśmy z babcią takiego właśnie pięknego koncertu z kolendami. No to było piękne, niektóre kolendy śpiewałyśmy, bo brzmią tak samo po polsku, jak i po niemiecku. No i, i, tak, i tak nam upłynęła Wigilia, a rano przy śniadaniu zadzwonił syn i powiedział, że przyjedzie w pół do dziewiątej i zabierze mamę do siebie na cały dzień, a ja mam wolne. I to był piękny prezent, bo ja e, oczywiście zrobiłam to, co zawsze robię w domu, czyli muszę wszystko poukładać, posprzątać, doprowadzić do porządku.
I potem sobie poszłam na długi spacer. Wróciłam do domu, zrobiłam sobie kawę, ukroiłam sobie kawałek ciasta, no i czekałam na babcię i po prostu godziny mi się dłużyły. Już e, nie bardzo miałam ochotę oglądać telewizora albo przeglądać telefonu. Po prostu ten dzień był taki trochę inny. E, nudził, nudziło mi się, więc czekałam na nią. E, przyjechała o godzinie w pół do ósmej, ale już była zmęczona, nie chciała jeść kolacji, tylko wzięła tabletki i powiedziała, że chce już iść do łóżka. I przygotowałam tym razem ja ją do tego łóżka, bo tak umówiliśmy się z pielęgniarką, dlatego że one miały zaplanowane w pół do siódmej przyjście do nas w pierwszy dzień świąt, a to było trochę za wcześnie i, i babcia nie chciała, więc zdecydowałyśmy, że ja jej w tym pomogę, pomogę jej się rozebrać. I, i, i do łóżka ją doprowadzę i tam jej też pomogę. Więc taki był, taki był pierwszy dzień świąt, a w drugi dzień świąt mieliśmy odwiedziny pozostałych synów. Przyjechali z ciastem, przyjechali na kawę, posiedzieli dwie godziny, było bardzo miło i pojechali, i pojechali do siebie. Więc tak spędziłyśmy z moją podopieczną święta. Ciekawa jestem, jak Wy spędziliście święta. Już parę komentarzy dostałam od dziewczyn, które opisywały, jak te ich święta wyglądały, ale może napiszecie jakieś takie historie, jak choćby ta moja Wicka, która napisała, jak samotnie spędzała tą kolację. I myślę, że każda z nas, która w taki czy w inny sposób spędza tutaj, spędzała tutaj święta i Wigilię, wie, że tutaj po prostu jest inaczej. Jest inaczej i pomimo tego, że my mamy tą słowiańską duszę i uwielbiamy te szykowanie tych potraw, lubimy przygotowywać je dla swoich najbliższych, to co my lubimy, na co mamy ochotę i chociaż nie wszystko zjemy, to lubimy to robić, lubimy to przygotowywać, bo to nam sprawia przyjemność, bo wiemy, że w tym dniu, na który czekamy cały rok, zjawi się rodzina lub część tej rodziny i będziemy razem, razem spędzać ten czas. A to jest najważniejsze, bycie razem i to, że zjemy coś, co nam wspólnie smakuje. Tu jest inaczej. Ale to są tylko, tak jak wy piszecie, to są tylko trzy dni. To jest Wigilia i dwa dni świąt i wracamy do codzienności. A jak wrócimy, myślę, że nie tylko ja, ale większość z Was, jak wrócimy do domu, to przynajmniej w części zrobimy sobie powtórkę takich świąt. Ja już myślę o tym, że na pewno upiekę jakieś ciasto. Jestem fanką ciasta i na pewno coś upiekę i na pewno zrobię jakieś potrawy, które nie robiłam na Wigilię. Marzą mi się pierogi z kapustą i z grzybami i nie wiem, czy się nie skuszę, jak wrócę.
Moi kochani, piszcie, jakie były Wasze święta. Lubię Wasze komentarze, lubię czytać je przede wszystkim, bo przybliżają mnie te Wasze historie do Was. Poznaję Was bardziej i to jest, to jest po prostu miłe. Te Wasze emocje, to jak piszecie, po, po tych słowach, które do mnie piszecie, to już mogę właściwie określić, jaką osobę mam przed sobą, z kim piszę, więc to jest, to jest miłe. Kochani, do następnego spotkania, bo nie ukrywam, że to już jakby ostatnie moje dni. Będę już wiedziała, kiedy wrócę, kiedy będzie termin mojego zabiegu, więc na pewno nasze kolejne spotkanie to przynajmniej to będzie już na pewno ostatnie spotkanie z Niemiec. Więc widzimy się w kolejnym spotkaniu. Do widzenia. Bardzo dziękuję Wam za dzisiaj.
To jest nasza choineczka. Wygląda naprawdę uroczo, bardzo mi się podoba, bo jest piękna, zielona, żywa. No i oczywiście nie ma za dużo ozdób, przez to wygląda bardzo nowocześnie. Podoba mi się. O, tak, tak wygląda. O, tu widać jeden ze sznurków, drugi jest u samej góry. Też no, trzeba było ją przymocować. No a taki fachowiec, ale trudno. Choinka była i, i święta były też piękne przez to, że była.